Celestyna Grzebyta, dzień dobry Państwu. Ostatnie dni wakacji zapowiadają się przepięknie, nie tylko nad polskim morzem, gdzie ma być bardzo ciepło i przede wszystkim słonecznie, niemal bezchmurnie zapowiadają się kolejne dni, ale w całym kraju w zasadzie ma towarzyszyć nam taka prawdziwie wakacyjna, sierpniowa, letnia pogoda z upałem. No i przed tym upałem oczywiście też ostrzegamy, zwłaszcza osoby starsze, bo temperatura będzie w kolejnych dniach niebezpiecznie szybowała w górę. Sprawdzamy, jak to będzie dzisiaj. Dzisiaj jeszcze na znacznym obszarze trzydzieści bądź mniej stopni, zwłaszcza na północy jeszcze poczujemy takie chłodniejsze powietrze. Natomiast na południu już mają doskwierać upały dochodzące dziś do trzydziestu jeden stopni. Bezchmurne niebo na wybrzeżu, dlatego dzień zapowiada się naprawdę wyśmienicie na polskich plażach. Na pozostałym obszarze będzie nieco chmur, ale dzisiaj absolutnie nie ma mowy o opadach deszczu. Do końca dnia ma być wszędzie sporo chwil ze słońcem. No i przede wszystkim ma być wszędzie bardzo gorąco. Jedynie w Sudetach uważajmy na taki przelotny deszcz, więc ci z Państwa, którzy tutaj wypoczywają, muszą mieć pod ręką coś przeciwdeszczowego. Ale ten deszcz dzisiaj nie będzie jakoś bardzo psuł pogody. Ciśnienie stabilne tysiąc dziewięć hektopaskali. No a to jest zapowiedź tego, że w kolejnych dniach czeka nas wyżowa pogoda. Spójrzmy, jak zapowiada się czwartek. W czwartek będzie bardzo dużo słońca, no i przede wszystkim będzie bardzo gorąco. Upał już na znacznym obszarze kraju, nawet na północy temperatura wzrośnie powyżej trzydziestu stopni do trzydziestu czterech na Dolnym Śląsku. W dalszym ciągu bardzo dużo słońca, słaby wiatr, ale na krańcach zachodnich przy granicy z Niemcami, a więc ziemia lubuska, no i przede wszystkim Pomorze Zachodnie, już spodziewamy się w drugiej części dnia, że pogoda będzie się psuła. Tutaj pojawi się deszcz, ale pojawią się też bardzo groźne burze, przed którymi Państwa ostrzegamy. No ale jednak w tych najbliższych dniach będziemy ostrzegali głównie przed taką bardzo wysoką temperaturą. Uważajmy na siebie i też na nasze zwierzęta. Do zobaczenia.